Cześć, cześć i czołem! Z tej strony Strategik 1, a oto jest mój drugi odcinek z serii Mount & Blade Warband. Jak widzicie, po pierwszym odcinku i przed drugim troszeczkę tutaj sobie porobiłem. Trochę pieniędzy uzbierałem. Mam 17 215 i sobie porekrutujemy. Na moje szczęście już nie będę musiał iść do jakiegoś króla i wykonywać questy. Tylko będę sobie tak jeździł i jeździł. Albo wiecie, co zrobię? Pojadę do miasta i tam fabrykę otworzę, jeśli będzie mnie stać na to. O! A, to karawana. Pojedziemy sobie po nowych rekrutów. Dużo mam pieniędzy, więc nie muszę się martwić, że... Nie tutaj. Tu. Jak widzicie, napadłem tutaj na korsarzy i zdobyłem trochę ich eku. Wow, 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 za daleko. Ale fajnie. Na koniu do domu wjechać. Czyli magia 3500. Dobra, co tam mi tam? 3500. Nie da się. Chciałem jeszcze kawę. Jeszcze trochę sobie kupić.
Zobaczmy, jak tam nasza faktoria. Inaczej huta. Dobra. A za 7 dni dopiero. Jedzenie. No, jak widać. Segregujemy trochę. Bałagan jest. To wcale nie mały. Żeby wszystko ładnie było. No i jeszcze jedną rybkę, żeby pasowało. Wiem, że to jest głupie tak dużo kupować i... No jest król Ragnar. A potem martwić się, że tego nie zjedzą. Wiem, mówiłem, że nie będę wykonywał questów od królów i tak dalej. Ale... Jednak jakieś przygody muszą być. Trochę zarobiłem, a może znajdziemy bandytów. Chrust to tutaj. Jak na złość nie ma bandytów. Zaraz, kim ja tam tutaj miałem? A, Harald. Dobra, jednak pojadę tutaj do Swadi. Może znajdę jakichś bandytów. O! Czekaj, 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 czekaj. Co to było? A to są karawany. Na minusie jesteśmy. Chcę jak najszybciej zebrać dużo wojowników i bym zaczął podbijać państwo. Ja tutaj w Kalerandii chcę podbić tylko jedno państwo. Jedno państwo mi wystarczy. Jak będzie już jedno... O, bandyci, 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 bandyci. Łowcy głów mają, łowcy głów. Jak już będę miał właśnie to jedno państwo, to sobie dam już spokój i właśnie wtedy się seria zakończy.
Oj, przejechałem. O, tych jeszcze trzeba sobie zrobić. O, sułtan z pokoja. Trochę nie chodzi po nosie, ale dobra. Splądrowana pięknie. Uchnum może będzie. Ja sobie tutaj posegreguję. No już mamy rekrutów. Jak na złość nie ma w ogóle żadnych bandytów. Skoro nie ma w tym odcinku co robić, to sobie tutaj popracujemy. Dobra. Zaraz. Nie to, nie to, nie to, nie to. Toolbook. Dobra, toolbook. Gdzie tu jest toolbook, toolbook, toolbook? Fajnie, nie ma to jak bandyta na końcu świata. Dawaj, Jezu, dawaj! Fajnie, co? Nord na koniu. Wprawdzie Nordowie, czyli Wikingowie, nie jeździli na koniach, tylko mieli zwiadowców takich na koniach i to bardzo rzadko. Ale ja zrobię wyjątek. Ty bandyto, jak się tam zwiesz, chodź tu do mnie, mam sprawę do ciebie. O, jest, jest, jest. Widzicie, jak szybko go znalazłem? Zsiądziemy z konia, żeby było uczciwie. I tak się załatwia sprawy. Oczywiście pogorszyły nam się stosunki z nimi, ale dobra. Gdybyśmy tutaj...
Spotka jakichś bandytów, to byłoby ok. Ale nie, nie ma. 300 denarów, 300 punktów doświadczenia, jeszcze 2 punkty do uwielbienia. Oczywiście będę chciał mieć wojnę z Swadią, bo w późniejszej grze tutaj Nordowie wypowiedzą im wojnę, Rohanowie. Tylko nie wiem, czy Khan też im wypowie. Taką mam nadzieję. Oj, zdjęcie zrobiłem przez przypadek. Bandyci, bandyci, o, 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 o. A, to jest grupa łowców, to nie. No i o to mi chodziło. O, grupa dezerterów. Oni będą, że będą oki. O, stepowy bandyta. Dogonimy, dogonimy. O. 222 mi przynosi. Jeszcze Narra kupimy sobie tam pracownię. Gdzie ten jest mistrz gildii? Tutaj go nie ma. Tam są wartownicy, to nie. Sorry, że tak mówię cicho, ale głośno też nie wypada. Co to? Oj, oj, ale fajnie. Trafiłem do miasta, które mnie nie lubi. Mhm. Muszę zasuwać znowu do Nordów. Albo nie. Pojedziemy do Rayvanti. Co? A, to grupa wieśniaków. Wole, król Jarogel jedzie.
Ja na razie tutaj tych takich bohaterów drugoplanowych nie będę zbierał na razie. Co tam pisze? A fajnie. Może jeśli już mamy narzędzia, to zrobimy sobie browary, bo browary dużo schodzą. A bo wiecie co, zajrzymy do tawerny. Niemny klawerzysta nie, Jeremus. A dobra. Weźmiemy tego Jeremusa. Ja tam nie czytam, bo już grałem z nimi. Ja zapomniałem, że mam dużo osób w drużynie. Teraz na harcowniku sobie ich zrobimy. O. Ci. Aby tak przyspieszyć, wystarczy tylko nacisnąć kapslu i lewy przycisk myszy już. Musimy jakąś znaleźć jakąś wojnę musimy, bo mam powyżej przeciętnej. Przeciętna to jest dla mnie już źle. W tym odcinku nic wiele nie zrobiliśmy. O. A grabieżców jest. Wszyscy za mną. Skąd skąd nadchodzą? Stąd. Skoro stąd nadchodzą. I niech tutaj wszyscy staną. O, kawaleria tam. Nie, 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 nie. Kawaleria tylko. O. Kawaleria. F2. Kawaleria za mną. Hurra!